Ahoj wszystkim, z tej strony PlaggGames, jesteśmy w PokeMMO, jest ze mną Kaczusiek, a jestem dalej chory. <laughs> No i...
Jestem. Ale ja nie jestem chory.
O nie, nie, na głowę jesteś. No i teraz co, gdzie? Do góry? Do góry, bo tam chyba pokazywała Jupiterka, że do góry, do góry.
Nie mam zielone. No do góry się idzie do ligi.
Aha, to gdzie się teraz idzie?
Mówiłem ci, że jeszcze na prawo mamy 3 miasta do zwiedzenia.
A, faktycznie.
I fajnie by było je zwiedzić przy okazji.
Rację, na prawo. O! Nie, zamknięte. Nie można.
O kurczę. Czyli jednak liga. Ja no to w takim razie my nie wygramy tej ligi.
Nie, ja podejrzewam, że coś tu jeszcze będzie.
No nie oszukujmy się. Ej, co jest? Big Storm Road 7.
O, dobra, jedziemy.
Czekaj, Road 7, czekaj, bo ona mówi o Road 7. To na pewno tu?
A tu byliśmy.
Nie, to jest Road 10.
Ale tutaj nas chyba niosła, czy nie?
Nie, bo mówiła, że na Road 7, to musimy do Road 7 pojechać.
Dobra.
<clears throat> A to jej nie można, czekaj. Gdzie ty jedziesz?
Nie wiem, gdzie jest Route 7.
No, trzeba polecieć na Road 7. To jest miasto latające.
Miasto latające.
Za miastem latającym.
Do góry nie.
Chociaż tak sobie myślę, czy nie lepiej by było... No w sumie to jest tu gdzieś podobno. A, czyli w tej wieży! Do wieży trzeba iść. Chyba. Tak?
Dragon Spiral Tower?
Czekaj. No właśnie nie wiem. Nie, no bo mówiła, że Road 7, czyli Celestial Tower chyba.
To Celeste Tower.
Tak mi się wydaje, bo wiesz co, tak mówiła, że na Road 7. A na Road 7 jest to, bo te Dragon Tower jest na już tym.
Jak się leci? Bo nie chce mi postać polecieć. A bo to do miasta trzeba.
Ej, jakim cudem? Czaisz, typ ma tego? Lili tego.
Lili, Lili.
Petit Lila wystawionego.
Aha. Nie wiem.
Jakim cudem?
Nie wiem, ale teraz gdzie to było trzeba jechać? Tak. Dobra. Na górę.
Na górę. Może da się wystawić w takim razie. Nie, ten gutek jest zbyt nieśmiały.
Jezu, i co? Trzeba na górę samą wejść?
Chyba tak, właśnie nie wiem. No, typiara mówi, że na Road 7 jest bardzo dziwna, podejrzana burza. Podejrzewam, że właśnie na wieży trzeba wejść. W takim razie, bo przyjechałem, nigdzie nie widziałem żadnej burzy.
A już jesteś tutaj?
Ale za to widzę dużo litwików. Tak, wchodzę na górę.
Okej.
Chyba ze szczytu da się w razie czego odlecieć, więc no.
Tak, da, bo tak robiliśmy.
No. W razie gdyby się okazało, że to nie, to można odlecieć.
Ale mi się wydaje, że tutaj. Bo przecież pamiętasz, w dzwon tu dzwoniliśmy swego czasu.
Tak. Pasowało, bo teraz pewnie będziemy musieli walczyć z legendarnym Pokemonem i pewnie go złapać.
No.
<laughs>
O nie. Aż mi się przypomniała ta walka z Giratiną.
Dobra, użyję tego Repila użyję, bo kurde.
Sino. Jest faktycznie burza, ale nic tu nie ma.
Może dzwon trzeba walnąć znowu.
No.
Co no?
No właśnie nic się nie stało.
Aha. O, może Pokeballa stąd wezmę w końcu.
Czyli co, to nie tu? Bo faktycznie pokazuje się, że dookoła taka, wiesz, chmury taki... A, nawet nie wiedziałem, że to Pokemon może zaatakować. <clears throat> LGBT mnie zaatakował.
O nie, tylko nie LGBT. Czy będziemy w tym odcinku błądzili?
Nawet nie chcesz wiedzieć, co ja usłyszałem. Czy my będziemy w tym odcinku młodzi? I takie... Co?
Ty jesteś już młody, halo.
Polecę do miasta Irikus i stąd pójdę w dół.
Dajcie mi...
Ej, chociaż nie, bo to się przez jaskinię szło.
Dajcie mi tego Pokeballa.
Nie, to jest jaskinia. W takim razie też nie tu. Czekaj, polecę jeszcze raz i pogadam z tą typiarą.
Mam tak.
Bo ja już nie wiem, nie rozumiem kompletnie. No zagrałem w tym dzwonie, chyba że to trzeba kilka razy dzwonić.
Dzwoń, dzwoń, zaraz zobaczymy. A Pokeballa zbieram Stardusta.
Tak, on mówi, że jest burza nad Road 7. I to jest dziwny fenomen ten, bo nigdy coś takiego się nie zdarzało. Że to nie jest naturalne. Coś takiego powiedziała. Ale gdzie jest ta burza? Chyba że tu gdzieś na lotnisku.
Właśnie.
Ale gdzie? Chyba że samolotem mamy polecieć.
O nie.
I się rozbić.
Wszystko tylko nie samolotem.
Boże, tu farmy są.
Aha.
Co? Co?
Co zrobiłeś?
<laughs> Nic, nic.
Co? No mów!
Nie na tą wieżę weszłem, na tą drugą.
Jak na tą drugą?
<laughs> Nie wydało ci się dziwne, że mówiłem, że Pokeballa nie wziąłem? A ja nie wziąłem na tej wieży ten.
A.
Bo ja się spytałem, gdzie od tego miasta, ty mi powiedziałeś na górę, to poszłem na górę.
Bo myślałem, że tutaj chodzi o to miasto z lotniskiem.
Wiem, wiem. I się skapłem, że to jednak nie ta wieża, jak już weszłem na jeszcze.
A to i tak nie jest ta wieża, bo to też przecież nic nie dało. A przy okazji na lotnisku tam w tym budynku była typiara, która dawała jakiś dziwny przedmiot, nawet nie wiem, co on robi.
Ach.
Będę się walczy. Ale tak czy siak my do tej ligi nie przejdziemy, no ja nie mam za słabo Pokemony wylewelowane niektóre.
Dzień dobry. O! O!
A i to on.
Pewnie obydwoje. A ja jeszcze 2 na 2, 2 na 1, że to nie było.
No dosłownie.
O! Jest. No ale nie, podejrzewam, że trzeba najpierw go, później ja, że to jest ostatni sprawdzian.
Jeszcze N przyjdzie. Oj, ty wystawił kamiennego Pokemona na mojego wodnego.
Mi ognistym zagroził.
Ojej, oj.
No Shadow Ballem dostałem.
I wyjdzie, że on ma szybszy ruch. A nie, nie ma szybszego ruchu, surf.
Akurat dobrze. To akurat dobrze, bo ogień na ogień raczej słaby, a Shadow Ballem zawsze, ale Scald zawsze może użyć.
O, zmienił Gigalita na Serperiora.
Spróbuję tak. Kurde.
Ale w twersy.
To jednak nie było za dobre. Lampent się nie sprawdził na razie.
O, wow.
Znaczy na razie już zdechł, więc <laughs> się nie sprawdzi.
Ojej, oj.
Bażant, flajujesz mi tutaj.
Dobra, no teoretycznie nie powinien mi ognistego Pokemona zabić tym Serperiorem. Chyba wodnego ruchu nie zna. Leaf Blade, no.
Nie wiem.
No trochę walnęło, ale to i tak nie jest pełny damage. Flamethrower.
Dlatego to... Nie wiem jak...
I nie macie gościa.
Dobra, weźmiemy tak, spróbujemy, bo nie mam pojęcia, jak roślina na kamień się sprawdza.
Simipour. Wodny Pokemon. W takim razie ja cię biorę Liligantem. Chłopcze drogi.
Aha.
A, surf.
Smok też się nie przydał.
O, critical hit. No dobra, Giga Drain to załatwi. O nie! Acrobaticsy, no chyba sobie jaja robisz.
Dobra, się sprawdza.
No nie! To mnie załatwił teraz.
Mogłem od razu roślinnego użyć.
Dobra, sprawa wygląda tak, że muszę sobie full hiperpotkę wypić.
Ja spróbuję bez zrobić, ale może być ciężko. O, bażant.
Może być aż za ciężko. Nie no, ta małpa mi pokona wszystkie Pokemony.
W sumie tak. Joltikiem bym mu zadał duże T, ale on ptasior to mi Joltika zone-shotuje, więc dlatego się zablokowuje tym chociaż. Return.
Ta małpa zna trawiaste ruchy.
Dobra, nic nie robi. Kamlotowi nic nie robi. A Jezu, te jego Pokemony to są grube jak cholera, bo żrą cały czas jagódki. A Bażant to się nawet jeszcze uleczył.
Dosłownie. O. Ja to przegram. Iż on mnie tą małpą pokona wodną.
Nie, u mnie trudno będzie, bo Bażant się leczy. O dobra, Bażant już się nie leczy, bo już zdechł. <laughs>
No, ja to przegrałem już.
O i mamy roślinną małpę, a ja ogniste straciłem Pokemona. No, seeds.
Nie, ja wskrzeszam sobie, mam revive, ja wskrzeszam Lilligant. Inaczej się nie da u mnie.
Ale ptasior jest, więc powinienem dać radę. O nie, akrobatik.
No i co, Lilligant i tak zginie od akrobaticsów.
Matko Boska, temu ptakowi to kurde, on większość HP zabrał.
Jest. Jeszcze do odratowania, dobra, musiałem wskrzesić Lilligant.
O! One shota dał. Kota jeszcze.
Uff.
Ciężko, ciężko się wylosowało. Flyaj. Nie zdążyłeś.
Unfezant, kurde.
Unfezant Skibidi.
O! Uśpiłem. Jest szansa.
Signal Beam, dobra. Oczywiście, że low HP, a ja chyba... A nie, dobra, padnie. Jest, udało się.
Obudził się? No chyba nie. Ale on ma farta porąbanego, naprawdę. Jak na złość musiał mu się obudzić.
Tak, leczy jeszcze z Bianką trzeba walczyć, więc Sadek. Chyba.
Dobra, zostały mu dwa Pokemony. Mi też dwa. A, fake out. Ale dobra, bo to nie bije na szczęście. Ale to już bije.
Aha. Aqua Jet.
A, nie trzeba walczyć.
Dobra, wygrałem to. Nie?
Nie, nawet ci uleczą Pokemony.
No i dobra. Aqua Jet. Już się nawet nie bawię w żadne... No, pokonany.
To ktoś mi powie, gdzie jest ten cholerny kamień?
Uff.
<laughs>
Gdzieś na tej drodze.
No może tutaj Pokeballa mam pod sobą.
Dobra. Ale co z tego uleczenia, jak tu i tak trzeba pójść do centrum Pokemonów jeszcze?
Czemu?
Max Revive. O, nice, to się przyda. No w sensie, bo oni PP chyba nie leczą.
No tak, ale...
Ja nie będziesz przecież z pustym tym walczył.
O!
Nadal mam wrażenie, że nie wygramy tej ligi.
My nie wygramy.
Nie, to jest... W sensie, jak ja patrzyłem po prostu na tych, to oni mają po 4 Pokemony, nie? To nie jest tak aż super trudne. Tylko to też, wiesz, liga wymaga tak naprawdę łapania dużej ilości Pokemonów, żeby sobie strategię robić, nie? Nie wiem, czy tam można sobie wymieniać Pokemony w trakcie.
Chyba nie.
A, to tym bardziej nie.
Dobra, zacząć.
Nie wiem, czy ten gościu właśnie nie daje.
Nie, Hyper Potion.
To gdzieś tu trzeba szukać tego typa.
O, Paweł tu jest. To ciekawe, czy tu w takim razie jest Dino Dyno.
Co?
O, <coughs> sorry.
Co? Czaisz, ta meduza ma umiejkę, że redukuje wodę. W sensie wodne ruchy niweluje.
Okej.
Jakaś porąbana. Nie, to muszę zmienić Pokemona na Lilligant. Co w ogóle na duchy jest dobre? Psychiczne Pokemony, co nie?
Psychiczne, no.
Oj, podpaliło mi.
Zgasił mnie jak peta.
<laughs>
Poczekaj,
Ojejku!
O nie, niedźwiedź.
O.
Ja podejrzewam, że jeszcze u góry będzie droga, że jak się tu wejdzie, to będzie droga do góry jeszcze, że to raczej już teraz nie jest w tym momencie liga.
Co on zrobił?
Bo tam jeszcze się daleko będzie szło.
Okej. W ogóle czemu ten jeleń ma nazwę Starbucks? Starbucks, kurczę.
Stary z bok.
Podpal go. Spal go. No. Dobra, pokonane.
O, Pimpeka i Slasha umie. Chcieć, umieć, chcieć.
O nie, bo on też walczy.
No tak.
Nie.
Tak.
Stary detektyw, weteran Chester. Wetenar.
Wytener.
Oj, lodowy Pokemon. Ale ja już na lodowe Pokemony mam sposób.
Po czym zginiesz?
No pewnie tak.
O nie. Może Fly więcej rani. Nie całkiem.
Dobra, pokonany Beatrice. O nie, tam brzydka ten, żaba.
Nie tylko.
Same Sea Toad.
Dla jednych brzydka, inni ją lubią.
Co?
Mówię o moim kolegu. Koledze.
A, kolego. Kolego.
Kolegu. Nie zajesraj się tak.
Mój kolego go lubi. O! Samrotowi zostało 1 HP! Co jest?
Ciężko było. W sensie ciężko, prawie mi wszystkie Pokemony wybił.
O. Kto ci wybił wszystkie Pokemony?
No detektyw.
A. No detektyw tak.
Mateusz.
Mateusz.
Dosłownie to jest chyba liga.
To jest ta elitarna czwórka?
Tak. Nawet pamiętam to. Nie.
Nie.
Czekaj. On mnie prowadzą. Czy to jest...
Tak, to jest droga do ligi.
A i tutaj pewnie są Pokemony w krzakach te będą Deinusie i inne takie. Ale wymyślili sobie ładną drogę do ligi.
No właśnie te bramy w ogóle z tymi odznakami są.
<gasps> Rowlet!
Fajne to jest.
W sensie Raflet. Nie Rowlet. <laughs> Raflet.
Raflet.
Czemu to jest... Nie, dobra, wiesz co, te krzaki są tak poukładane, że one układają się w brzydki znak.
Oj, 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 powiem ci tyle.
Ojejojo. Fakt faktem nie są połączone, ale no.
Co to, robacza?
Ojejojo.
Robacza.
Robacza. Robaczywa. Nie chcę się z nim walczyć. Siomi tam.
Co to jest za typ w ogóle? Jeszcze mi tego typa. Co? Nie! Ja chcę się wrócić.
Jaki fajny w ogóle robak. O! A teraz taki ten. Jak w Amnezji! W Amnezji było takie przejście na samym końcu gry.
Tak. O nie! Most. Ptasi most. O! Umiemy latać. Jej! A teraz się zimno zrobiło. Wspomnienia wracają. Fajne podsumowanie serii. <laughs>
Jej. O!
No i jest.
Dosłownie most ciekawy.
O! Droga do ligi. Tak, i tu będzie Dino Duno.
Dino Duno. Nie, to trzeba się ślizgać.
O Jezu, i trenerzy. <laughs> No to mamy problem.
Trenerzy.
No bo akurat w tym odcinku dojdziemy do ligi i zakończymy, halo. <laughs>
Chyba tak.
Ja nawet nie wiem, czy dojdę do ligi pod tym względem, mam 3 Pokemony tylko żywe, a tutaj ci trenerzy są problematyczni. Od razu mówię, nie łapię w tym momencie żadnego Deino czy coś.
No.
Nie łapię, najwyżej przed ligą se złapię, drodzy widzowie, i on będzie miał łatwiej do zrobienia, no. <laughs>
Tak, jeszcze będziemy musieli też potrenować te Pokemony.
Tak.
Ogólnie, przed ligą. I później, tak jak już ustaliliśmy w którymś odcinku, nie wiem, czy to było na odcinku, czy poza odcinkiem, że zrobimy też dodatkowo walkę między nami taką ostateczną,
O nie.
żeby po prostu określić, kto zostaje mistrzem regionu.
O nie.
Tak jakby. Wiadomo, ligę możemy przegrać prawdopodobnie.
Dam mu wygrać. Od razu mówię.
No. I to będzie tak właśnie wyglądało, że będzie wmawiał później, że on dał mi wygrać.
<laughs>
Nie dasz mi wygrać, bo będą zasady nowe, że tylko 3 razy będzie można wymienić Pokemona.
Ja ci powiem, że ja nie przejdę tutaj drogi do ligi, bo jest kurde, jak to się nazywa, mam ostatniego Pokemona żywego. <laughs>
Wiesz co, to chyba będzie jeszcze przed samą tą ligą chyba ta siostra Joy, no bo raczej nie będą kazali aż stąd lecieć całą drogę.
Tak, ale ja nie dotrę do tej siostry Joy.
Na nowo. A!
Bo to są, kurde, z 50 z tych. A mi właśnie pająk został na jednym HP jako ostatni Pokemon.
To trochę szybki powrót. O, Zebstrika, nie.
Tak.
Nie, to jest elektryczny Pokemon, chyba fizycznych ruchów nie powinno się używać na elektrycznym.
To są w ogóle jacyś... To było dziwne.
Znaczy, nie wiem, co to...
To są w ogóle jacyś ci...
Ci.
Nie żartuj, że... Aha! No to z klifów się szuruburu.
Ruburu?
O nie. O nie!
Pokonałem Szantę.
Hitmor.
A czekaj, trzeba iść na dół, czy... Nie, znowu przeszliśmy, nieważne. O! Co jest?
I no i wróciłem się. Rozpierdziela mnie to, że te najciekawsze Pokemony i to w dużej ilości to są dopiero na lidze.
No. A czekaj, trzeba iść na prawo dalej, czy do jaskini?
Do jaskini trzeba spaść.
A, faktycznie. O! Ten sęp. Wulabi.
Bulawi.
A ja chciałem tylko orła w ogóle takiego, pamiętasz?
No tak. Jeszcze Galvantula sobie jednak żyje.
Ale raczej nie będę go łapał.
No po co ja w ogóle z nim walczyłem?
Jeszcze? Czekaj, muszę zmienić w ogóle Pokemony. Ja muszę zostawić Krusla na start.
Czyli tutaj ma... O Boże, gościu ma tego! Shiny Poliwhirla czy tam coś.
Pamiętasz, jak gadaliśmy o surfie?
O.
To jest potrzebny surf. W sensie, żeby zdobyć Pokebola. Rare Candy.
A, walić Rare Candy.
No, Rare Candy daje ci tego. Level darmowy.
Wiem, ale nie opłaca mi się.
Wow, Shiny Poliwhirla ma gościu.
Powiedziałem przed chwilką.
Cii. O nie. To bardzo zły znak, że muszę z nim walczyć. Dwayne Scolipede. Co to jest? O Boże, to jest to!
Ech.
Robak trujący. Chyba. Nie, ten psiur to jest okropny Pokemon.
Psiur. Psiurwa.
Czy oni mają jakiegoś po prostu jakiś fetysz tego superpower skilla?
Tak.
Praktycznie wszyscy go mają. O, rety, rety, rety.
Dobrze, że mi Rożek jeszcze żyje. Expa cały czas dostaje.
Ta gra jest męcząca.
Strasznie. Gdzie teraz trzeba iść?
Nie wiem, poszłem na górę.
Tu nie. Czy tu? A, na to na pewno nie trzeba iść, bo tam ten zjeżdżał. O, mrówkojad ten, Heatmor.
No.
To są naprawdę kozackie Pokemony. Takie, których tak typowo nie znajdziesz, ale on jest ognisty, to nawet na to nie mam szansy. Chyba tu trzeba w takim razie iść, nie wiem, tu? Pójdę tu. O nie, tu jest karateka, który chce się bić.
Czemu go zrzuciłeś?
Ha, uniknąłem go, <laughs> haha.
Czekaj.
O, to jest doktor. Tylko trzeba go pokonać.
A!
Ej, spróbuję, mam 3 Pokemony, wszystkie w fatalnym stanie, ale mam 3. Jak ma coś, co kontruje Lilligant, to wygrałem tę walkę. Bo się wyleczę. Leavanny, no to fajnie. Zaczynamy z grubej rury.
Tak, spróbuję.
Robakiem.
Nie, nic to nie bije. Sadek.
A. Aha. Nie można uśpić robaka. Ciekawe. No to Leavanny. Błagam, zone-shotuj ją. O nie.
Aaaa!
Nie. Nie.
Czemu te...
No to ja mam już powrót do tego. Do centrum Pokemonów.
Ja już byłem raz. To co? Będziemy kończyć?
To chyba tak.
Na odległość?
<laughs> Co innego zostało.
Poczekaj, pokonam chociaż.
W sensie no. Przez te ksenomorfa tego.
Tak, tylko poczekaj, pokonam albo padnę, bo Lilligant mnie bije.
<laughs> Nie no, nie ma to jak po prostu przegrać na doktora, nie? Już mógłbym oszczędzić i wskrzesić mi te Pokemony, to nie! Przegrałeś, wracaj do siostry Joy!
Tak.
Lamusie.
Za silne te Pokemony mają.
Ej, rety, rety. Strasznie. I to jest najgorsze, bo właśnie nie dość, że ty już masz te Pokemony wybite praktycznie od jakiegoś tego pierwszego jakiegoś trenera, to kurde każdy kolejny ci kolejnego wystawia silnego.
Tak. Nie, nie drejnuj, Lilligant, proszę cię, zdychaj, a nie drejnuj.
Zostało nam tylko je trenować, żeby było jak najsilniejsze.
Nie wierzę, ta walka będzie trwała jak Neixon, kurde, tydzień. Ona drainuje cały czas, a jej prawie nic nie bije.
No to tak wygląda większość moich walk.
Ja pierdziu, ona jest upośledzona. Znowu drain. Padła. Został teraz ten tylko dziwny Pokemon. Bichiem. Bijem.
Wiem. Bijem się.
Tak. Ach, muszę go tylko pokonać. Aha. Tego kogoś, bo ja nawet nie wiem, czy to babka, czy to facet, Pokemony mają kurde samoleczenie. Wszystkie.
<laughs>
Nie mogę. No, dobra, ja chyba też wrócę do tego.
Witamy.
Tak mi się wydaje, bo teraz pytanie, czy Szałwia na low HP zabije, czy nie zabije. To jest kurde niepojęte. Dobra, zabij mnie, proszę. Chyba zabijesz. Jej! Widzisz? Jednak się przez komunikator nie porozumujemy. Ech, to będzie trudne. Ale jeżeli tymczasem odcinek wam się podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapkę w górę, nie żałujcie. Zapraszam do Neixona, zwanego również Kaczuśkiem, który ze mną był. I ahoj!
Jej, to ja.
Ahoj!
Ahoj.